Posłuchajcie, drogie dzieci, wraz z misiami bajeczki na dobranoc. Miś i zagubiona gwiazdka. Dawno, dawno temu, gdy księżyc spał już za chmurką, a gwiazdy mrugały leniwie na niebie, miś Tuliś szedł cichutko przez las, wracając do swej norki. Nagle coś błysnęło w trawie.
Ojej, co to?
Szepnął miś.
Czy to spadająca gwiazdka?
Przetarł zaspane oczka i zobaczył, że mała gwiazdka leżała na listku, drżała i wyglądała na bardzo zagubioną. Zgubiłam się z nieba, wyszeptała. Nie wiem, jak wrócić, zaszlochała smutna. Miś Tuliś położył ją sobie delikatnie na łapce i powiedział:
Nie martw się, mała. Odprowadzę cię do miejsca, gdzie marzenia i gwiazdki wracają do nieba.
Szli przez cichy las, obok śpiącej sówki, chrapiącej wiewiórki i ziewającego jeża. Gdy doszli na szczyt wzniesienia, miś Tuliś wyciągnął rączki wysoko, wysoko do nieba i gwiazdka odleciała z wiatrem.
Dziękuję, misiu,
zawołała.
Gdy dzieci będą zasypiać, to będę mrugać im z nieba.
Miś uśmiechnął się, ziewnął i sam zasnął pod niebem pełnym snów. Koniec bajeczki. Dobranoc, maluszku. Niech gwiazdki czuwają i nad tobą. Śpij dobrze.